Stacja druga. Jezus bierze krzyż na swoje ramiona. Kłaniamy Ci się, Panie Jezu Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż i mękę swoją świat odkupić raczył. Żołnierze przygotowali krzyż. Jezus ochotnie wyciąga ręce i bierze go na swoje ramiona. Krzyż jest ciężki. Są na nim wszystkie grzechy ludzi, także i moje. Jezu, Ty tak chętnie niosłeś krzyż i na nim umarłeś. Tak wiele dzieci nie szanuje krzyża. A czy ja pamiętam, że na nim umarł mój Bóg? Panie Jezu, wybacz mi brak szacunku dla Krzyża Świętego i niedbałe żegnanie się.
Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Któryś za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.